Nie no, czekam z kolegą, bo nie chcę go zostawić. Mamuś, proszę cię później, bo ja nie mogę z bajki. Nie mogę. Nie, ona powie, że ja dam.
Powiedz mamie, że nie zgać narkotyków, ty.
Wyłącz telefon, proszę cię.
Ale nie mam uczłego nawet.
Ale pro, nie, ja mam jebane w ciebie, to masz kręcić. Ty. Kurwa, lubię, wyłącz telefon, proszę. Wyłącz ten telefon.
Ja mam włączyć?
Wyłącz, nie ty, ty masz kręcić.
A mama dzwoni jeszcze?
Kościół, ej! Ej! Nie wpierdolcie się ze mną do kościoła, gdzie ja wiem, kiedy wejść.
Zamknięty.
Nie.
Idziemy.
Ja wiem jak
Chodź, dawaj, idziemy.
Nie kościół, kurwa.
wejść. A nie, najebani jesteśmy tu.
Stary.
Nie, najebani to wszystko, ale nie kościół.
Ja wam nie mówiłem wczoraj mojej historii, co?
Ty. To ci się szatan objawił.
Ty, ale ja wam powiem, bo tego nie będzie na filmie, jeśli tego teraz nie powiem, nie?
No mów. Nie, wyłącz to.
Wczoraj idę się spotkać, kurwa, z Dominiką do kina na 18:45, nie?
A z Mimi.
Idę, kurwa, przy jak to się nazywa?
<laughs> Jak się odbija. Ej, miałeś pić.
No on tu skacze i palą.
No i chuj, ty mówię.
Alżem powiedział.
No mów tak.
<laughs> No mów.
<laughs> Jaka przerwa będzie. Nie, z Mimi poszedłem. Ej, pij przy mnie. O, ty nie jesteś najebany.
Ale chodźcie do tego kościoła.
Nie.
Stary, taki menelek chciał mi podarować, kurwa, krzyż, który znalazł.
Najebany nie, on ma rację, nie. Jest niedziela.
Dzień Cwela.
Nie, nie niedziela, dżentelmena, ty kurwa.
To nie jest dzień to.
Ja nie jestem wierzącym ogólnie, więc nie porozmawiacie ze mną na ten temat, nie?
No ja cię szanuję, ale... Ty słuchaj, to, że sobie czytałeś jakieś głupie książki, to nie znaczy, że nie jesteś wierzący.
Potrzymaj telefon.
Jak nie wierzysz w nic.
Ty, ale jakie głupie książki, ty, ja czytałem tylko Dzieci z Bullerbyn, kurwa, ty.
Ale wiesz, że jest film? 1987 roku.
Mimi, kurwa Mimi, chodź tu, szybko Mimi.
Ej, kurwa, a oglądasz książki na Bullerbyn?
O kurwa, no kurwa!
Co? Stary, ja...
Książka!
Mimi, co on pierdoli, chodź tu Mimi, kurwa.
Ale ja oglądam to masę.
On podrywa jakieś krzaki.
Ta twoja stara chciała kupować.
Zoba. Zoba, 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 zoba.
A wiesz, że wiesz co to...
Patrz, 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 kurwa, krwie. Idzie, idzie, jest kurwa.
Ej, ja miałem 3 lata i cię spłodziłem. <laughs>
Chodź do kościoła.
Czekaj no. Tak, ty chodzisz do kościoła.
I teraz liżę się z
A wiesz co, to, że ty sobie nagrywasz jakieś głupie filmy.
Eugeniuszem.
Tak, i swojej starej puścisz ten filmik, nie?
<laughs>
Kurwa.
Moja stara...
Przepraszam. Moja stara na mnie dzwoniła. <laughs>
W ogóle jest 5:50 albo mniej.
Moja stara się o dzieci.
Nie ma szóstej jeszcze. Jest kurwa zbyt
Nawet
Trzymaj, Heniek.
ciemno.
jest kurwa za 4 czwarta.
No i...
Herman.
Która jest godzina?
W ogóle się zastanawiam, czemu on mówi do mnie Herman albo Henderson, nie?
A ten gadał. Ale on do... Tak, do ciebie też? <laughs> No też.
On wysłał do mnie...
O ty szmato! Aż ci pierdolę tam ty.
Ła, kurwa, w dzikie róże.
Ty wiesz co?
Daj ognia.
Ja myślałem, że ty zawsze do mnie mówisz, kurwa, a postawisz?
Pierdol to są dzikie róże.
Ty, jak się napisz, to wódka.
Jak pierdolisz wtedy gapka.
<laughs> No to pij.
<laughs> Ty, ale to...
Czekaj, ej, jesteśmy najebani, no czekaj, no najebmy się, ja pójdę po...
Ale weź się najeb.
Ej, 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 a wiesz co jest najlepsze?
Ale weź, stary, ale pomyśl, jak masz te drzwi, ale nie, pomyśl te drzwi, ale to masz takie...
Jak wypijemy to, patrz! Jak wypijemy to pijemy, to po...
Nie, nie kop, nie kop, nie kop, nie kop, ale...
To kościół to się nikt nie przypruje. <laughs> Tylko siostra Monika w stringach wyskoczy. Kurwa, nie działa.
Ale pomyśl, ty wpierdalamy.
Nie działa.
Ej, a siostra Monika ma, nie? A wiesz co,
Daj mi ognia, Felix. Henderson.
Ty, ale wchodzimy i zwiedzamy.
Daj mi ognia. <laughs>
Wchodzimy i zwiedzamy, ty.
dałem ci ognia. Chuj ci w dupę, szukaj, nie?
No nie.
No ale dostałeś. Ale ty zawsze dziwko gubisz ognia. Daję ci ognia zajebistego. Naciskasz sobie guzik i ci działa to. A ja mam tutaj...
Automatyczny.
Dobra. <laughs> Ten co powiedział? Automatyczny!
Nie mam kurwa manualne zapałki.
No to ci... Ty, w razie czego ja mam spalinowy turbo odkurzacz do spawania lasu.
Patrz. Patrz, jak odpala się peta w Polsce, nie?
Weź odpal, patrz tu, świeć, patrz, będzie widać. Odpal peta.
Jak nie si...
Nie ta strona, czekaj.
O.
<laughs>
Ty, w ogóle tu nie widać filmiku.
O, dawaj tu.
Ja tak odwrócę.
No zaraz będzie widać, patrz, jak on odpali.
No.
A świecisz w ogóle?
I zaraz zaświeci. O, jedna się zapaliła.
Widać się mama niekochana.
Ale widzisz? Peta umie odpalić zapałkami. <laughs> Szlachta pali drewnem.
A weź sobie posiądź na ryj.
Drewno jest szlachty nie ma.
Ej, weź to do buzi, proszę. Dobrze, że jest w filmie, bo inaczej by było, nie?
O.
Że kutasa do buzi. Jak on to puści na JCT.
Masz.
O, dawaj.
Bucha.
Pa.
Ale pajek chodzi po mnie.
Pa.
<laughs> Dawaj, nie widziałem.
Pa. Jebnij też.
Ale weź...
No jebaj!
Przecież tego się sypie.
No to daj, to ja jebnę. No to możesz jebnąć, a?
Jak chcesz. Ja nie. Oj kurwa, zobacz, coś odjebał.
Ale to są dzikie róże.
Patrz, wrzucisz te krzaki, powiedzieli, że są dzikie róże, a on teraz się wziął krzaki, mówi.
Ale zobacz jakie kujące.
Ej, patrz! Co? Nie, ty krzakmenów nie widziałeś.
Zobacz. Patrz.
No, ale beka jak chodzi.
Ale nie, zobacz.
<laughs> Ej, ej, beka jak chodzi!
Ale zobacz jak one kują. A kurwa! Kurwa, dajcie mi rękę! Dajcie mi rękę, kurwa! Daj mi tą rękę! Kurwa! Daj mi rękę!
Daj, chodź, bez kitu.
Kurwa!
Co za kurwa frajerzy, nie?
Ścigałem się.
Wasze stary.
Ścigałem się w gacie. No patrz.
Albo już mam lipę u mamy, nie?
Ścigałem. Chciałeś mnie popchnąć, to puść, puść, puść.
Ej, weź to puść, puść to, puść to. Ja chcę ten moment usłyszeć. O!